Trudno uwierzyć, że kilkadziesiąt rodzin z tego warszawskiego bloku nie ma prądu od 25 lutego. Wtedy doszło do zwarcia instalacji elektrycznej i w konsekwencji małego pożaru. Usterki do tej pory nie usunięto.
Nie możemy korzystać z mieszkania, mam małe dziecko i nie mam prądu, nie mogę wyprać, nie mogę się normalnie wykąpać, tak więc nie mieszkamy tutaj.
Nie mamy światła, nie mamy prądu, tak jak widać lodówka służy za półki, wszystko powyjmowane, trzeba było powyjmować wszystkie produkty, które były w zamrażarce, trzeba powyrzucać.
Lodówkę na balkonie!
Radzą sąsiedzi, którzy dwoją się i troją, by administrator budynku wreszcie usunął awarię. Elektrycy nie potrafią jednak podać precyzyjnego terminu.
To nie ode mnie zależy, ja tu pracuję godzinę czasu dopiero, to wie pan. Pierwszy dzień pracy jest.
Z poprzednią grupą elektryków były pewne problemy.
W piątek przyszli panowie elektrycy do pracy pijani. Została wezwana policja.
Przyjechał radiowóz, tak oczywiście jeden z panów uciekł, drugi uciekał, drugi schował się dosyć skutecznie.
Następna ekipa przyszła naprawiać instalację, ale tak naprawiają, że ściana odpadła z drugiej strony.
Nie wiadomo którzy, nie wiadomo, jak się to stało.
Ciemne i długie zimowe wieczory spędzają przy przenośnych radioodbiornikach. Telefony komórkowe ładują w samochodach. O telewizji czy komputerze muszą zapomnieć.
Pierwszy wieczór był bardzo romantyczny przy tych świeczkach, prawda, jaki jestem tutaj obłożony. I to już jest trzeci rzut tych świeczek.
Klasyczna lampa naftowa Feniks.
W pobliskich sklepach zabrakło już tradycyjnych świeczek i bateryjek, których dziesiątki wyczerpują się w latarkach.
Włączyli nam po południu gaz, więc wróciła już druga część w miarę przyzwoitej cywilizacji. Chociaż można sobie jedzenie robić.
Administracja osiedla twierdzi, że zapewniła zainteresowanym mieszkańcom noclegi w hotelach. Fakt, że nie włączono nadal prądu, tłumaczy formalnościami.
No wymagają procedury ze STON-em, po prostu tydzień czasu trwały procedury ze STON-em.
Prąd ma podobno wrócić na dniach, ale lokatorzy takie zapewnienia słyszeli już wielokrotnie. Dopóki nie zobaczą w swoich mieszkaniach palącej się żarówki, nie uwierzą na słowo.